Dokończ. Ona ma certyfikowane wielkie dupsko.
Serio? Taki tekst na religii? Siostro, mogę wyjść na chwilę? Pilna sprawa.
Nie, obawiam się, że będzie musiała poczekać do końca lekcji.
Ale nie może, bo mi minie czas.
Chcesz wyjść, żeby dokończyć piosenkę? Nie bądź niedorzeczna, zgadnij tutaj.
Ona ma certyfikowane wielkie dupsko, śpimy na materacu, złamaliśmy łóżko.
O matko! Uuu, siostra zakonna zemdlała!
To chyba oznacza koniec lekcji.
Yeah!
Dokończ. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat.
No dzień dobry. To serio jest tekst piosenki? Brzmi bardziej jak coś, co pacjenci mówią mamie na terapii. O, może już to słyszałam z jej gabinetu. Co jeszcze mówią ludzie na terapii?
Nie wiedziałem, że jedna noc to od razu zdrada.
Nie? Mamo, mogę pojechać do galerii z Anią i Zośką po lekcjach?
Nie, masz siatkówkę.
Mm.
Sama wybrałaś tą drogę.
Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Dzięki, mamo!
A co zrobiłam?
Ciekawe, ile jeszcze muszę zgadnąć.
Dokończ.